Hej, to ja, Michał tysiąc dziewięćset siedem i witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival. Okej. Więc jak widzimy, nasz kolega coś tam szuka. Okej, więc wiem, że w ten wtorek powinien być film. Nie udało mi się, ale nie bójcie się. Film wyjdzie w następny wtorek. Jest już nagrany. Hy. Ale z moich własnych chęci zostaje na tamten dzień. Okej. Więc jak prawdopodobnie pamiętacie, to w ostatnim odcinku popełniłem morsa na kurczakach i rozpocząłem farmę różnych rzeczy. Tę farmę naszej lawy. Aktualnie mam jeden obsydian. Potrzebuję jeszcze dziewięć. Kilka odcinków za tym, przed tym przejdzie. He? Więc chodźmy do kopalni. Hmm. A. Więc jak y, na pewno wiecie, albo nie, to ostatnio było pierwsze próbne dla mnie. Nie wiem, co mówiłem, a co mówiłem. He? W tym roku było pierwsze próbne. I z matematyki mam wynik osiemdziesiąt cztery procent. Chyba najlepiej w klasie. Hmm. Mam dwa kurczaki, mam kurczaka i rybę. I to wszystko. To teraz powinno wystarczyć. I również tak pochodni. I więc w tym odcinku będę mógł normalnie popatrzeć sobie i pobawić się w kopalni. Nie wiecie, co się tutaj działo? Ja tutaj była lawa wcześniej. Teraz nie ma. Okej. Idziemy tutaj takiej głębokiej.
Jeden kawałek lawy. Pamiętam na później, bo aktualnie, jak widzieliście na pewno sami, kilof jest w bezpiecznym schowku. Ale musicie się ze mnie śmiać. Drugi kawał, druga lawa. Ja tylko jeszcze brakuje całego jeziorka i miałbym przykitkowane. Hy? Hmm. Dobra, mam dla was wieść. Już planuję historię pierwszych animacji. Moje pierwsze historie animowane. Nie można to nazwać bajką. A na pewno to jest animowana historyjka jakiegoś rodzaju. Jest to złota, jeszcze go nie potrzebuję. Ale przynajmniej będę miał. Hmm. Hy? Jak na pewno słyszycie, włączę muzyczkę, już jej nie ma. Prawie wam nie przeszkadzała, ale byłem proszony przez ważnych widzów. Więc nie mów się Mel, będziesz mógł do... Następny wtorek będziesz już mógł zobaczyć, jak ja to ładnie zrobiłem. Ja to zrobiłem całkowicie samodzielnie. Wciąłem całą mapkę. Jeden tutorial, który użyłem, to było takie, aby przypomnieć wiadomości. Nie aby wymyśl... nie jakieś wymyślenie.
Naprawdę. Mógłbym to teraz nawet zrobić. Czemu chciałem schować mój kilof? O, redstone. No chwilę będę chyba musiał wracać, bo już kończą mi pochodnie. Tu jakaś duża jama. Chyba nie pamiętam, to może pod świetle. Mam pięć pochodni. Strzelony szkielet. I teraz się ewakuuję. Bo jeszcze mam... Już minęło gdzieś ponad połowa filmu, ale nawet niczego nie zrobiłem, tylko pochylałem trochę rzeczy i byłem wkur- i się wkurzyłem. Ja to nie jest, jest zdrowe. Hmm, nie nie spojrzałem. Może coś tu jest interesującego. Nie. To jest po prostu inne wejście jakiejś dużej jaskini głębokiej. Ja nie mam aktualnie czasu ani pochodni.
Teraz tylko muszę znaleźć drogę z powrotem. Ups. I teraz do góry. Hmm. Chyba nam się trochę więcej znaleźć jedzonka, bo aktualnie mam tylko jedną rybę. Szczęście mam już wystarczająco, aby zostawić wokół i nawet jeszcze trochę. Mogę już zrobić pierwszy chlebek. Tam się kończy żelazo już. Nie ma jeszcze tak. Więc prześpię się. I teraz trzeba zobaczyć, czy jak coś mi się, coś mi wyszło. Nie, i chyba się przestało. Nie, kapie wciąż. Wciąż nic. Okej. Okay. Więc informacja dla tych, którzy lubią pigi. Cała historia jest już zaplanowana. Teraz tylko poczekajcie do... Pod, i pod koniec roku już powinna być skończona. Yy, Pójdźmy na strzela, zabijanie rybek pod wodą. Jeden, dwa.
Cztery. I tu już chyba widziałem je kilka. Siedem już. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. To wystarczy mi na sekundę. Więc co dodam na piesek? O, zapomniałem o tym, że mam trzy staki pochodni. Ups. Cokolwiek nie. Nie możesz mnie zranić! Ponieważ jeśli to można muszę się... E, to za... Hm. Nie mogę załapać tego, że jedyne jest miejsce, które miało powyżej trzech bloków, było miejsce wypełnione wodą. Bo, bo wokół jest dwa. He, moje studnie jest dosyć dobre na zabijanie Endermanów.
Jeszcze osiem. Jeżeli dobrze będę pamiętał, to w następnym odcinku tam wrócę z kilofem i wykopię to wszystko. A jeśli nie, to jak. Okej. Okej. Hmm, jakie informacje z mojego życia mógłbym wam poinformować? Hmm. Chyba nic. Okej. Zobaczmy, czy coś jeszcze tam jest. O jajka. Wciąż nic, naprawdę. Okej, zegar powiedział już stop. He? Więc zobaczę was w ten wtorek. To będzie osiemnasty. A zobaczę również was w następnym tygodniu. Albo za dwa tygodnie, jeżeli oglądacie tylko tą serię. Ja się rozumiecie. He? Ale właśnie do zobaczenia. Miłego tygodnia. No i pa pa!